Cześć! Mam dla Was prosty projekt na Arduino i nie tylko oczywiście, na inne płytki też będzie działało. Będzie to przekaźnik czasowy, czyli urządzenie, które pozwoli nam włączyć coś o danej godzinie, powiedzmy światło, podlewanie ogrodu, podgrzewanie czegoś i wyłączyć o danej godzinie. Czyli na przykład chcę, żeby moja pompa do podlewania ogrodu działała od 19 do 19:15. Taka prosta automatyzacja. Pokażę oczywiście schemat, wytłumaczę troszeczkę o zegarach czasu rzeczywistego, które są ważne w tym układzie. Pokażę Wam kod oraz ten kod wytłumaczę tak, żebyście Wy mogli zastosować to w swoich projektach, rozbudować i przystosować pod siebie. Zapraszam. Materiał jest niejako odpowiedzią na Wasze pytania, szczególnie dotyczące materiału o millis i maszynie stanów, gdzie pokazywałem Arduino, które włącza, wyłącza wyjścia na milisekundy, sekundy i tam sobie świetnie radziło. Ale jeśli chodzi o godziny i dłuższe okresy czasu, będzie problem. Ponieważ jeśli byśmy zobaczyli, Arduino rozjedzie się względem czasu rzeczywistego i dlatego potrzebujemy zegar czasu rzeczywistego, osobny moduł podłączany do Arduino. Pokażę to zaraz. Pokazywałem już też na kanale projekt takiego przemysłowego urządzenia. Był to zegar słoneczny od Finder, który także zawiera oczywiście funkcję zegara czasu rzeczywistego. Wszystkie linki do tych filmów znajdziecie poniżej filmiku, będą także się pojawiły w prawym górnym rogu. Znajdziecie tam także wszystkie linki do materiałów, schemat, kod i tak dalej. Dobra, zobaczmy, jak to urządzenie, które dzisiaj będę pokazywał, działa na początek. Obecnie jest skonfigurowane tak, aby od 16:48 do 16:50 przekaźnik był włączony, a co za tym idzie, będzie się tutaj świeciła żaróweczka. Jest tutaj niewielki poślizg czasowy spowodowany tym, że Arduino programowałem z mojego komputera i z nim jest synchronizowane, a nie z moim telefonem. Zasada działania jest bardzo prosta. Godzina startu i godzina stopu, czyli włącz, wyłącz mojego przekaźnika, jest zachowana w kodzie w tym wypadku i w sumie to jest tyle. Tak wygląda schemat. W tym wypadku wykorzystałem zegar jako po prostu element ds1307. Można go także kupić od razu jako moduł. Taki moduł wykorzystuję na przykład w projekcie mojej szklarni, czy w projekcie mojego uniwersalnego sterownika automatyki, które pokazuję podczas live streamów. Moduł jest bardzo prosty, więc nie zawsze musimy go kupować w całości, możemy sobie zbudować samemu, ponieważ tak, mamy tutaj ten RTC, o którym wspominałem.
Mamy oscylator, w tym wypadku kwarc o bardzo specyficznej częstotliwości taktowania właśnie dla RTC. Jest tutaj także bateria 3,3 V. Bardzo często będziemy ją widzieć przy zegarach czasu rzeczywistego. Czasami będzie to także kondensator jakiś duży. Jest to spowodowane tym, że kiedy odłączymy zasilanie od Arduino, nasz zegar dalej będzie tykał właśnie z wykorzystaniem tej baterii. Nie musimy wtedy za każdym razem synchronizować naszego zegara z obecnym czasem, tylko będzie już on utrzymany i po włączeniu Arduino, na przykład jeśli byśmy mieli zbudowany na tym zegarek, zobaczymy obecną godzinę. Oprócz tego są tutaj jeszcze dwa rezystory podciągające do magistrali I kwadrat C. Znajdziemy naprawdę dużo właśnie zegarów czasu rzeczywistego na tą magistralę. Biblioteka, którą będę dzisiaj używał od Adafruit, obsługuje 4 różne zegary. Wspomniany ds1307, mamy także ds3231, PCF8523 oraz PCF8563. Mam tutaj właśnie takie różne moduły zegarów czasu rzeczywistego. Często na takich zegarach, prócz oczywiście samego zegara, kwarcu i baterii, znajdziemy także pamięć EEPROM. Łatwo wtedy stworzyć jakiś rejestrator, na którym będziemy zapisywać timestamp, czyli taki stempel czasowy w danym momencie, kiedy został wykonany pomiar. Wracając do całego tutaj schematu, warto zwrócić uwagę, że ja wykorzystuję przekaźnik. Oczywiście dla Was to nie musi być przekaźnik, może być choćby jakaś LEDa czy buzzer, coś niskonapięciowego. Ja wykorzystuję przekaźnik, dlatego potrzebuję zasilanie zewnętrzne, ponieważ Arduino nie uciągnęłoby tutaj cewki mojego przekaźnika. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że ja tu wykorzystuję 230 i z tym warto uważać. Ja tutaj wykorzystuję tulejki do przewodów zasilających, wszystko podłączałem bez zasilania. No i jeśli nie korzystaliście nigdy z 230, no to uważajcie. Mamy poskładany nasz układ, teraz pora wgrać na niego kod. Będę używał tutaj Platform IO oraz Arduino IDE 2.0. A Was w międzyczasie zachęcam do kliknięcia łapki w górę, subskrypcji i jeśli podobają Wam się takie materiały, to wsparcia kanału. Projekt ściągacie sobie z repozytorium, z GitHuba. Jeśli korzystacie z Arduino IDE, ja tutaj pokazuję z IDE 2.0, to wystarczy sobie skopiować zawartość tylko pliku main.cpp, ponieważ jest to projekt przygotowany pod Platform IO. W tym i w tym wypadku będziemy potrzebować oczywiście odpowiedniej biblioteki. Będzie tutaj Adafruit rtclib.
Jeśli korzystacie z Platform IO, biblioteka powinna się ściągnąć automatycznie sama. Jeśli korzystacie jednak właśnie z Arduino IDE, no to tutaj po lewej łatwo znajdziecie tą bibliotekę. Jedyne, co Wam pozostanie, to wpisanie czasu start, czyli od kiedy będzie wyjście włączone, i czasu stop, do kiedy będzie włączone. Jeśli zmienialiście jeszcze zegar na inny, nie tutaj ds1307, taki jaki jest w moim przykładzie, no to musicie tutaj podać nazwę zegara, jeden z tych czterech, które wymieniłem. Potem pozostaje tylko wgrać kod na płytkę, ale oczywiście opowiem troszkę o tym kodzie i o bibliotece tutaj, tak aby było łatwo Wam używać tego kodu dalej, że tak powiem, rozbudowywać go i przystosowywać pod swoje potrzeby. To ogólnie dobry nawyk, jeśli korzystacie z jakiejś biblioteki. Wejdźcie po prostu w choćby plik nagłówkowy tej biblioteki i zobaczcie, jakie są dostępne publiczne funkcje. Prawda? Tak jak ja wykorzystuję tutaj adjust na przykład do synchronizacji mojego zegara, no to wy możecie wykorzystać tutaj jeszcze inne funkcje, które daje nam ta biblioteka. Mamy tu dwie ciekawe struktury danych. Są to klasy DataTime oraz TimeSpan, czyli okres czasu. A DataTime to po prostu wygodny zapis daty oraz godziny. Mamy tutaj dodane operatory porównań, czyli możemy sobie DataTime w różny sposób porównywać, czy jest na przykład jedna data późniejsza od drugiej. Tylko tak jak tutaj widać, uwzględnia to nie tylko godzinę, ale i datę. Dlatego w moim wypadku nie było to przydatne. To zostawiam Wam do samodzielnej eksploracji jeszcze, a ja wrócę do mojego kodu. Wszystko, co możemy skonfigurować, jest na górze jako globalne stałe, czyli czas startu, co już wspominałem, i stopu, pin, do którego podłączyłem w moim wypadku przekaźnik, u Was może być to coś innego. Stała, która opisuje, ile minut jest w godzinie, no bo Arduino tego nie wie. Oraz czas w sekundach, co ile się, że tak powiem, sprawdza to ten warunek i co ile zostanie wyświetlona godzina na serialu. Informacje na porcie szeregowym nie mają wpływu na działanie, są tylko czysto informacyjne. Myślę, że pomogą Wam sprawdzić, czy na przykład dobrze ustawiła się godzina. No i tutaj przejdę do bardzo ważnego elementu. Na początku w setupie jest funkcja adjust wywołana z właśnie tej biblioteki z rtc, która ustawia nam godzinę i datę. Ponieważ jak kupujemy taki rtc, no to nie przechodzi zasilony, więc ta godzina, ta data jest rozjechana jakoś tam, na pewno nie wskazuje nic sensownego. W tym wypadku używam takiego sprytnego makro, które Podczas programowania Arduino ściąga datę i godzinę podczas budowania mojej aplikacji, prawda? Nie muszę tu ręcznie wpisywać, kiedy wgrywam kod czy coś takiego, tylko to jest wrzucone na bieżąco podczas budowania. Tutaj warto zwrócić uwagę, jeśli będziecie któryś raz chcieli wgrać ten kod, a na przykład Platform IO ma takie coś, że nie zawsze przebudowuje cały kod. Na przykład jak zauważa, że nic w kodzie się nie zmieniło, to po prostu wgra już zbudowany kod. Wtedy należy usunąć sobie na przykład wcześniej zbudowany kod i wtedy Platform IO będzie zmuszone do ponownego zbudowania całego projektu. Synchronizacja jest dość takim ciężkim elementem, ponieważ możemy sobie wgrać właśnie przy budowie naszego projektu ten czas, a jeśli będziemy go chcieli w przyszłości zmienić, no właśnie, trzeba tutaj się przygotować na coś takiego. Mamy kilka możliwości. Jeśli korzystaliście z jakichkolwiek zegarków, no to najczęściej mają jakieś przyciski, wyświetlacz i różne takie elementy do ustawienia tego zegara sobie ręcznie, manualnie. Więc to jest jedna opcja, no ale kosztuje nas oczywiście przycisk, ekran, rozbudowa naszego urządzenia. Możemy także skorzystać z tego, że najczęściej Arduino ma wyprowadzony jakiś port USB z konwerterem na UART i możemy po prostu podłączyć nasze Arduino i wprowadzić poprzez ten serial naszą godzinę obecną. Też jest jakaś opcja, na przykład zaczynamy od jakiegoś znacznika T i wpisujemy standardowy format godziny i odczytujemy to po stronie Arduino od właśnie przyjścia jakiejś wiadomości na serial i ustawiamy potem tą godzinę. To jest kolejna opcja, nie kosztuje nas przycisków ekranów, tylko wyprowadzenie tego USB, czyli jakąś dziurkę w obudowie. Następnie mamy możliwość bardzo ciekawą. Jeśli korzystamy z jakichkolwiek komunikacji bezprzewodowych, no to na przykład możemy sobie jeszcze to jakimś NFC zrobić zamiast seriala, ale Wi-Fi daje nam dużą możliwość. Jeśli jesteśmy połączeni z siecią, są do tego specjalne serwery, NTP się nazywają. Są to serwery właśnie synchronizacji czasu, korzystają z tego urządzenia jak telefony, komputery i tak dalej. Czyli serwery, do których podłączamy się i pobieramy tylko właśnie obecną datę i godzinę. Takie coś pokazywałem przy okazji właśnie moich projektów, gdzie mam ESP8266 i w łatwy sposób, korzystając z tamtych funkcji, mogę taką pobrać datę i godzinę i władować to w prosty sposób na mój zegar. To zobaczycie oczywiście w live'ach oraz na innych filmikach na kanale. Wróćmy jeszcze do tego kodu.
Tutaj mam funkcję chyba najważniejszą w tym, czyli czy czas mieści się, że tak powiem, w tym zakresie od startu do stopu, tak? Tutaj wchodzą data time, struktura, o której mówiłem, obiekty takich struktur, właściwie referencje na te obiekty, const. Warto, kiedy nie zmieniamy czegoś i właśnie podajemy takie większe obiekty, to zastosować i consta, i referencje. Tutaj wykorzystuję dokładność co do minut, prawda? Mnożę godzinę razy 60 minut, dodaję minuty, no i z dokładnością co do minuty jest właściwie to porównanie, prawda? Ale można sobie oczywiście tutaj to zmienić na sekundy, jeśli ktoś jest taki dokładny. Ale wtedy pamiętajcie, że tutaj int nie pomieści tego, jeśli byśmy moje godziny pomnożyli razy minuty, minuty dodali z minutami poza tym i pomnożyli to jeszcze razy 60, mogłoby nam wyjść za dużo, jeśli chodzi o zakres możliwości inta. Wtedy trzeba skorzystać z zmiennej typu long. W pętli głównej no, program tak naprawdę, tak jak wspominałem, w moim wypadku co 15 sekund odświeża datę i godzinę wyświetloną na porcie szeregowym oraz sprawdza warunek. To jest realizowane za pomocą millis, tak jak wspominałem na samym początku, millis już wspominałem na kanale. No i mam tutaj też taki mały trik z statyczną funkcją bool, ponieważ nie chcę za każdym razem, kiedy na przykład minąłem już czas startu i faktycznie przechodzę przez tą tutaj pętlę co 15 sekund, to nie chcę za każdym razem wysyłać stanu wysokiego na przekaźnik. Nie lubię nadstanowo wysyłać coś do, powiedzmy, warstwy niżej do hardware'u, tylko wtedy, kiedy faktycznie jest to potrzebne. Więc tutaj ten start i wysłanie stanu wysokiego na pin odbędzie się tylko wtedy, kiedy faktycznie miniemy ten czas startu, nie będzie wysyłane co 15 sekund, a stop będzie wysłane raz na końcu. Ok, mam nadzieję, że to pozwoli Wam zrozumieć kod, który tutaj jest. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, zostawiajcie wszystko w komentarzach. Zapraszam także na Discorda i tam możecie na przykład opisywać Wasze przypadki, jak próbujecie rozbudować ten projekt. Jeśli macie jakieś problemy, to piszcie także. Może trzeba będzie nagrać kolejny materiał z jakimiś nowymi wariacjami na temat tego projektu właśnie. To tyle i na razie.